My jesteśmy tutaj w pracy na festiwalu w Opolu, a wiem, że Helena i Adaś, pani dzieci, są w górach. Jak one się teraz bawią? Czy oglądały mamę na ekranie?
Tak, oglądały, pisały do mnie SMS-y, mamo, powodzenia, już za chwilę będziesz, my cię oglądamy i wspieramy. No są cudowni, tak zdecydowanie jesteśmy w bardzo bliskiej relacji i w kontakcie. Teraz spędzają czas ze swoim tatą w bardzo kreatywny, fajny sposób, więc ja mam takie czyste sumienie i spokój wewnętrzny, że oni są zaopiekowani, że się świetnie bawią i wtedy łatwiej jest mi skupić się na mojej pracy zawodowej.
Nie stresują się za mamę. Powiem tutaj z własnego doświadczenia, że mam wrażenie, że moja rodzina zawsze, gdy występuje przed kamerą, stresuje się bardziej niż sama ja.
No oni jacyś są wyluzowani, <laughs> ale to dobrze, dobrze, nie chciałabym, żeby się przeze mnie stresowali. Natomiast są bardzo właśnie tacy wspierający i moja córcia dzisiaj mi pisze, mamo, ale miałaś piękną sukienkę, taką jak księżniczka. Więc to są piękne momenty, piękne historie. Syn jest już bardziej taki dojrzały, już ma za chwilę 13 lat i jest taki bardziej merytoryczny. Mamo, dasz czadu, spokojnie, będziesz świetna, <laughs> więc jest naprawdę mega wspierający.